To wystarczyłoby, aby w życiu raz przeżyć Boże Narodzenie. Jednak cykliczność powtarzanych świąt ciągle ma nam uzmysłowić tą wielką prawdę, tą wielką radość. Radość tu już na ziemi. Niebo dzisiaj połączyło się z ziemią. Kiedy Syn Boży stał się człowiekiem i narodził się z Maryi Dziewicy. Niebo dotknęło ziemi. Niebo dotknęło naszego padołu. Świętość dotknęła grzechu. Nieskończoność dotknęła naszej skończoności. Boże Narodzenie. Jakżeż miło, że jestem ciągle przez Boga kochany, że dla Niego ciągle jestem ważny, że ciągle Jemu na mnie należy, zależy. Nie bez powodu nasza szopa betlejemska rozpościera się nad ołtarzem. Betlejem, wyraz hebrajski, tłumaczony na język polski, znaczy dom chleba. Betlejem to dom chleba. To było miasto piekarzy. Nie przez przypadek Bóg rodzi się w Betlejem, w domu chleba, bo sam staje się chlebem, bo sam w czasie każdej Eucharystii rodzi się na nowo przez posługę kapłana na ołtarzach całego świata. Tym bardziej właśnie ta szopa, nasza szopa betlejemska, nasza stajenka nad ołtarzem, nad domem chleba, gdzie Bóg tak jest dobry jak chleb, który staje się dla nas pokarmem, pokarmem na życie wieczne. Jak słyszeliśmy w modlitwie na początku mszy świętej, Boże, Ty sprawiłeś, że ta najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia dzisiaj wspominamy.
Daj nam spotkać się w niebie, którego tajemnicę wcielenia i narodzenia dzisiaj obchodzimy. A obchodząc, możemy mieć tę pewność, że idziemy w odpowiednim kierunku. Idziemy w stronę Boga. Idziemy w stronę chleba, tego chleba eucharystycznego, który jest wypełnieniem słów Pana Jezusa: jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Dzisiaj te słowa stały się prawdą, rzeczywistością. Bóg objawia się prostym pasterzom. Prostym pasterzom, aby każdy z nas nie musiał się go lękać, że jest biedny czy bogaty, ma pracę bądź jej nie ma, jest żebrakiem czy nędzarzem. On przychodzi do wszystkich i zaczyna od tych najsłabszych, najbiedniejszych, od pasterzy. Bóg miłujący, Bóg litujący się nad człowiekiem i Bóg cierpliwy, który tą cierpliwością nas otacza, nas, ludzi słabej natury. Miłość stała się rzeczywistością dzisiaj, w tę świętą noc. Boże Narodzenie w naszym Kościele, ale również Boże Narodzenie w naszych domach, w naszych rodzinach. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa,
Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego,
Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. W tę najświętszą noc, w której Syn Boży staje się naszym bratem, módlmy się do Niego z wiarą i ufnością. Za Kościół Święty, by opromieniony światłem Zbawiciela niósł wszystkim ludziom pokój, radość i nadzieję.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Za tych, którzy jeszcze nie poznali Chrystusa, aby przez świadectwo i trud misjonarzy, wolontariuszy i ludzi dobrej woli spotkali i przyjęli Zbawiciela jako swojego Pana i Przewodnika.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Za ludzi cierpiących, samotnych i ubogich, aby przez naszą życzliwość i troskę doświadczali obecności i miłości samego Boga.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Za tych, którzy wykonują w tych dniach prace służebne, szczególnie za pracowników służby zdrowia, Straży Pożarnej, Policji, służb porządkowych, by Nowonarodzony błogosławił im każdego dnia.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Za całą naszą wspólnotę parafialną, za wszystkich naszych parafian, aby Boża Dziecina błogosławiła w codziennych poczynaniach każdego z nas.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, Eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Za naszych bliskich zmarłych, za zmarłych z naszych parafii, naszych braci, siostry, matki, ojców, znajomych, przyjaciół, dobrodziejów naszego Kościoła, aby dobry Bóg wprowadził ich do krainy wiecznej szczęśliwości.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Za naszą wspólnotę, która gromadzi się na pasterce, by doświadczenie miłości i bliskości przychodzącego Jezusa pobudziło nas do większej gorliwości w wierze i wzajemnej miłości.
Panie, Ciebie prosimy. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison.
Chryste, który przez swoje narodzenie przyniosłeś miłość i pokój na ziemię, prosimy Cię, racz wysłuchać nasze modlitwy, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione pieśni Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże służone Płaczem owieczki, utulże zemdlone łkanie chusteczki. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu płaczu utulaj.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary złożone w świętą noc Narodzenia Pańskiego i przez tajemniczą wymianę darów daj nam udział w bóstwie Twojego Syna, w którym nasza ludzka natura zjednoczyła się z Tobą, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Wszechmogący, wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy poznając Boga w widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy świętą noc, w której Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże.